Posłuchaj, ty niewydarzone elektroniczne pudło! Masz się wyłączyć! Rozkaz kapitana!
Przykro mi, Norisku, nie dzisiaj, dziś nie da rady.
Ja ci zaraz pokażę.
E, nie, nie, kapitanie, to nie jest chyba dobry...
Imprezka na basenie? Nie ma sprawy.
A niech mnie splątane węże!
Uuu, ale tropiki!
O, hej! Czarodzieje tak się pobili, że rozniecili w górach ogień. Szybko się rozprzestrzenia.
Czyli zapowiada się interesujący dzień. I już, po strachu. Zimne ognie plus sucha trawa? Raczej kiepski pomysł, prawda?
Naprawdę nie chciałem. Przepraszam, liczyłem, że wyczaruję trochę magii, no i wiesz.
Ty wiesz, co by było na serio magiczne? Gdybyś aż do wieczora nie wpakował się w żadne kłopoty.
W finałowej scenie nikomu nic się nie stanie, obiecuję.
Aha, chciałbym ci wierzyć.
I w końcu wielka scena latania na miotłach. Ujęcie pierwsze.
Mira, czekaj! Ta tyrolka jest strasznie wysoko.
Efekty specjalne to podstawa. Bez efektów nie ma filmu, a chcemy tu stworzyć super viral, no tak czy nie? Ma mieć tyle miliardów odsłon, że cały internet oszaleje.
Internet oszaleje, jak złamiesz nogę.
Oj, tam zaraz złamię. Przypominam, jestem świetnym reżyserem.
Nie, nie chcę na to patrzeć.
O, ja latam! <laughs> Zawisłem! Dzwońcie po strażaka Sama!
Błagam, uciszcie to!
Czarodziej Woli, mistrz magicznych sztuk, zjeżdżał na tyrolce, ale zawisł nad wodospadem. Do góry nogami, stopa mu się zaplątała.
Nie, żebym się nie spodziewał, ci powiem.
Ratunku!
Trzymaj się, mały! Sam po ciebie idzie!
Pośpiesz się, błagam! Dostałem ten szalik od ciotki Fili, tani był! Zaraz pęknie!
O, ale napięcie, ale kulminacja! Nie mogę na to patrzeć!
O, ale powiedzcie, że wujek zdąży.
No musi, bo zaraz mi się tu skończy pamięć.
O, o!
Mam cię!
To co robimy? Pierzemy ten czerwony dywan?
Nie ma mowy. Lata świetności to on już ma chyba za sobą.
No chodź, nie bój się!
Pośpiesz się, książę czeka!
Tylko nie patrz w dół!
O nie! Nie znoszę.
Tak, tak, to już wiemy. Nie znosisz przechodzić po linie nad przepaścią, ale patrz, dałeś radę i mam cię.
No dobra, to teraz ja! Patrzcie, młodzieży, jak to się robi!
Pokaż im, przyjacielu!
A co robi ta owca?
Co? Owca?
E, ja nie wiem, ale chyba wcina linę.
Nie, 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 nie!
Idź sobie, paskudo! Nikt cię tu nie zapraszał.
Nie możesz sobie rzuć gdzieś indziej?
Dawaj, Tom, pamiętaj, jesteś dzikusem!
O, o, o. O, o! Au!
Halo?
Au! Bark sobie uszkodziłem! Nie dam rady się wspiąć!
No to chyba dzwonimy po strażaka Sama, co?
Nie no, stąd to ja nic nie widzę.
Ja niestety też nie.
A ja owszem, bo mam Lunetixa dwa tysiące.
I co oni tam robią?
Z tego co widzę, nadal szukają zabawki dla małego księcia.
O.
Natomiast nasza sprytna Dilys ewidentnie wcisnęła im swoje ogórki z przeceny.
Hurra! O, to jej się udało. Każdemu ostatnio wciskała, bo kończy się data ważności.
Uuu, słuchajcie, wychodzą.
Tom Thomas utknął na skalnej półce. Uszkodzony bark nie może się ruszyć.
Tom Thomas utknął na skalnej półce. Uwaga, ma uszkodzony bark.
Tak jest, przyjąłem. E, kapitanie, skoro Tom nie może się ruszyć, to kto po niego poleci helikopterem?
Słuchajcie, może ja się przydam.
O!
Podrzucę cię najbliżej jak się da.
Dobra, prawie.
O, bardzo ci dziękuję. Źle to się mogło skończyć.
Tak?
Bo owszem, wygląda to na jakieś tajne miejsce spotkań.
<laughs> A nie mówiłem? Mówiłem!
Wiem! Oni wysyłają sygnały do księżycowych ludów!
Nie przesadzaj. Już wiem, co tu jest grane.
Możesz tak nie rzucać, proszę. Ja to tylko losuję. Chcesz się zamienić?
Odczuwam lekkie mdłości.
Nie wiem, o co chodzi z tym księżycem, ale tyle osób w takiej małej łódce to nie jest najlepszy pomysł.
Słuchajcie, strasznie nas znosi.
Co, co ty robisz? Chcesz zniszczyć teleskop? Uważaj z tym wiosłem!
Ojej, bardzo przepraszam, panie kalafiorze.
Jak znów kalafiorze? Profesor jestem, czy to jasne?
Oj, przepraszam, tak mi się powiedziało.
Ja bardzo lubię kalafiora. O nie, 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 nie.
O, mamo, łódź im się wywróciła. Trzeba dzwonić po straża... A, nie trzeba nigdzie dzwonić.
Ale sam nie dam rady. Dzwoń do remizy i zgłoś wypadek. Popłynę do nich, może się na coś przydam.
Halo? Y, y, bo taka łódka, y, no i ona...
Tajemnicza grupa ludzi wypadła z łódki podczas próby nawiązania kontaktu z Księżycem.
Tajemnicza grupa ludzi wypadła z łódki podczas próby nawiązania kontaktu z Księżycem.
Lecę do Centrum Ratownictwa Wodnego.
Och, zdecydowanie marzy mi się urlop.
Coś strasznie silny ten wiatr dzisiaj. Boję się, że mogło ich nieźle wywiać.
Popłyniemy na północ. Sam powinien gdzieś tam być.
Dobra, kierunek północ.
Ratunku!
Na pomoc! Na pomoc! Pomocy! Trzymajcie się, już do was płynę!
Patrz! Sam puścił flarę! Płyniemy!
Strażak Sam!
Nawet nie wiesz, jak się cieszę, że cię widzę.
Jak tam wszyscy cali?
Pewnie, że cali. Trochę nam tylko mokro.
Dobra, już płynie pomoc. Trzeba was jak najszybciej wyciągnąć.
Ale ostrożnie, proszę cię!
Zabieraj ten swój paskudny ogon. Ej! A, a, a. A, ała!
Au! Au! Ugh, ten kot zaczyna mnie powoli drażnić.
Żyjesz?
Wszystko w porządku?
Tak, dzięki. No i gdzie ten nieszczęsny kot?
Nie, czekaj. Tylko go nie strasz.
Ej, bo ja go nie mogę złapać.
Chyba mamy większy problem.
Biegnę po tatę.
Ech. Zamknięte. E, pułapka. Hej, no już, zróbcie coś.
Dzwonię po strażaka Sama!
E, Sam, bo ja wyprałem ci ten mundur, ale trochę mi chyba nie wyszło. Ale no patrz tylko, jak ładnie pachnie.
Bardzo ci dziękuję, chyba niewiele.
W domu Fladów wybuchł pożar. Mandy, Hanna i Norman nie mogą się wydostać.
W domu Fladów pożar. Mandy, Hanna i Norman nie mogą się wydostać.
No nie! Serio, dom mi się pali? Znowu?
Strażak Sam, tlen sto procent.
Norman, Mandy, Hanna, bardzo was proszę, odsuńcie się od drzwi, dobrze? To co, możemy?
Oczywiście. Uwaga, wchodzimy!
Dajcie mi rękę! Zatykajcie usta i powoli. Dacie radę, zaprowadzę was do drzwi. Bardzo dobrze, teraz prościutko na dwór do Jupitera.
Sam, bo tam jeszcze został ten kot!
Dobra, dzięki, poszukam. Dzwońcie po Lizzie, niech sprawdzi, czy wszystko gra.
No i już po pożarze.
To ja, ja chcę! O nie!
O nie! Szybko! Cofamy się, no już! Wszyscy, pod wiatr! No już!
James! James!
Tutaj! Tutaj jestem! O!
Nic się nie bój. Nie denerwuj się, nic ci się nie stanie. Trzymaj się mocno, trzymasz się i... Teraz prawa stopa powoli w dół. Super, tak jest. Bardzo dobrze, jeszcze kawałeczek i dam radę cię złapać. O to chodzi, brawo! Już zaraz będziesz na dole. Jak będziesz gotowy, po prostu się puścisz. O, mam cię. O.
Bo ja chciałem zadzwonić do wujka Sama, ale teraz to nie muszę, bo ty jesteś super. O. O.
No i popatrz, chyba jednak zadzwonimy sobie do wujka Sama.
Pożar lasu w okolicach młyna nad rzeką.
Pali nam się las w okolicach młyna.
Silny wiatr, ogień szybko się rozprzestrzenia.
Silny wiatr, ogień się szybko rozprzestrzenia.
Tak jest, już lecimy. Penny, bierz Jupitera, widzimy się przy młynie.
Tak jest, przyjęłam.
No dobra, wszyscy cali?
Tak! Norman nas uratował. Kazał się odsunąć i stanąć pod wiatr.
Moje gratulacje.
O, a tego sweterka to już chyba nigdy nie wypiorę.
I tak nie pierzesz. Wielka mi różnica.
E.
Leci strażak sam!
Rzeczywiście dość szybko się rozprzestrzenia.
Eli, będziesz nam regulować ciśnienie wody, dobra? Penny, ze mną! Trzeba załatwić ten ogień. Nie wiem, co jest. Coś nie idzie.
Ale musimy go wyciągnąć, on tam ma pełno wody. To może Feniks?
Feniks na pewno by dał radę, ale nie zdąży tak szybko dojechać. Hmm. Ale jest coś, co może i byłoby w stanie wyciągnąć spod wody taką łódź.
I bardzo was proszę, zostańcie tutaj! Zachowujemy bezpieczną odległość od wody, jasne?
No ale gdzie mój rekin dwa tysiące?
Podejrzewam, że odpoczywa sobie właśnie na dnie jeziora.
A niech to, a niech to, a niech to.
Szykuj się, opuszczam!
Powoli do góry! I już po strachu. Jesteś bezpieczny.
Dziękuję, dziękuję, ja bardzo dziękuję.
Zdajesz sobie sprawę, że to było naprawdę niebezpieczne, Norman?
No tak, przepraszam. Obiecuję, że się nie powtórzy. Ale mam za to parę bardzo dobrych ujęć Penny w akcji.
Hmm, ale nie myśl sobie, że tak szybko ci wybaczymy.
Nie tym razem. I podejrzewam, że jak się mama dowie, to się nie ucieszy.
O nie.
A to, to ja sobie zatrzymam. To co? Sprawdzimy, co tam słychać?
Mam tylko nadzieję, że cię tam nie zobaczę.
No, może po prostu oglądajmy.
Nad jeziorem Pontypandines rozegrały się dziś wyjątkowo dramatyczne sceny. Strażak Sam szybko stawił się na miejscu i wzorowo poprowadził akcję. Jak twierdzi, nie jemu jednak należą się dziś wielkie brawa. Gdyby nie dzielna Penny Morris, nie udałoby się uratować chłopca z łodzi podwodnej.
Jest Moose, Steel, Lizzie, Sara i James. O, nadchodzi Norman, pewnie pomarudzi nam.
Ała, Elvis, strasznie mnie bolą nogi.
I jedzie Hanna w świetnej formie, lecz zaraz przecież dwa były konie. Trzeba znaleźć Mandy. Lizzie, za mną!
Bu!
Bu! <laughs>
Zobacz, mamy ślady stóp i kopyt. Tu się coś wydarzyło. Wydaje mi się, że koń i Mandy musieli się mocno poślizgnąć. I kto wie, czy nie spadli? Czy nie spadli? O! Halo, Mandy! O! To ja dzwonię po strażaka Sama.
Mandy i koń zeszli ze szlaku i utknęli na skalnej półce w lesie zaraz za krzyżówką.
Mandy i koń zeszli ze szlaku i utknęli na skalnej półce w lesie za krzyżówką.
Nie zakop się, jedziemy w teren, może być trochę grząsko. Mandy, coś ci się stało?
Sam gotowy.
Nosze też gotowe.
No to jedziemy.
O, i jak tam koń?
Na początku bardzo się bał, ale ja go głaskałam i mówiłam, że będzie dobrze.
O, jaka mądra dziewczynka. Proszę, jaka spokojna bestia. Sprawdźmy, czy nic mu nie jest.
No to uwaga. Tak na wszelki wypadek, dla bezpieczeństwa, położysz się na noszach, dobrze? Spróbuj się nie ruszać.
Och, koń cały i zdrowy.
Halo, Penny, spuszczaj uprząż.
Ojej, ten hałas pewnie go wystraszył.
Zaczekaj.
Ach, no już, już.